Cześć kochani, dzisiaj najdroższa zdrapka na moim kanale. Jest to zdrapka za trzy dyszki. Jest to kosmiczne siedem. Nigdy jej nie miałam, dostałam ją w prezencie. Jest to <laughs> bardzo droga zdrapka, której bym chyba nigdy nie kupiła sama. Także trzymajcie kciuki, żeby się udało wygrać coś fajnego. Chociaż ten zwrocik byłoby mega. Także kochani, idziemy drapać. Ok, przeczytałam, kochani, mamy znaleźć siódemkę tutaj, ewentualnie księżyc, który pomnaża naszą wygraną lub takie U F O, to już w ogóle pięć razy wygraną mnożymy. Także ja już tutaj przesuwam i zaczynam drapać. Szukam naszych symboli. Mamy astronoma. Ok, dobrze widzicie, że nie, to ja mam troszkę, oj, troszkę Was obniżę. O, o, teraz chyba lepiej. I drapiemy, szukamy naszych symboli. Jest ananas, tornado, całkiem inne symbole, parasol. Troszkę Was może... O, tak, chyba będzie ok. Co my tu jeszcze mamy? O, chyba w porządku, widzicie? I szukamy. Mamy piłkę. Bardzo przyjemnie się drapie tą drapkę, zdrapkę, perła, wiśnie. Mamy tęczę. Kłódka. Myślałam, że to będą cyfry, a tu patrzcie, symbole są. Plejada, zegar, są bardzo krzywo te symbole. Rakieta, winogron, chmury, gwiazda, ale gwiazda nie wygrywa niestety. Sprawdzamy dalej. Antena, korona, portfel. Już coraz mniej nam zostało do drapania. Diament, jabłko, teleskop, słońce. Niestety my potrzebujemy księżyc albo tą siódemkę. Co tu mamy? Kometa, palma i ostatnie już symbole to kwiat, obcy. No kurczę, jakiś nowy symbol. Klucz, awokado, melon i ostatni symbol to cytryna. Niestety tu kochani nic nie ma. Tutaj mamy zdrap bonus, znajdź kwotę i wygraj tę kwotę. Hmm. Zobaczymy. No i mamy pik, czyli niestety ta zdrapka okazała się pechowa. Ja zobaczę kontrolne, gdzie tu są. Ale nie wiem kompletnie, może tu z tej strony.
Gdzie te kontrolne mogły się... O, tu jest H. Nie wiem, czy widzicie, jest H. H, J, O. Czyli ta zdrapka, kochani, okazała się pechowa. Szkoda, bo miałam nadzieję, że coś się uda tutaj wygrać, a to niestety nie udało się. No nic, kochani, nie przedłużam, kochani, życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia już w kolejnym filmiku. Pa, pa!